Zacznijmy od tego, że każdy mężczyzna powinien mieć jakieś hobby. Bez względu na to, czy jest żonaty, czy ma rodzinę, czy jest singlem, czy ma dwadzieścia lat, czy ma czterdzieści lat. Po prostu mężczyźni, którzy mają jakieś hobby w życiu, są bardziej szczęśliwi. I nawet zostały przeprowadzone badania, które to udowadniają. I w dzisiejszym odcinku powiem Wam, dlaczego osobiście uważam, że zegarki, kolekcjonowanie zegarków, kupowanie zegarków, interesowanie się zegarkami jest jednym z lepszych hobby dla mężczyzny. I dlaczego warto się tym zainteresować. Ok, zacznijmy od tego, że w dzisiejszych czasach nie potrzebujecie nosić zegarek po to, żeby wiedzieć, która jest godzina. O ile jeszcze kilkanaście lat temu zegarek był narzędziem praktycznym i ludzie po prostu nosili zegarki z tego względu, że chcieli wiedzieć, która jest godzina, o tyle dzisiaj każdy ma w łapsku czy w kieszeni smartfon. Zegarki na ręku mężczyzny oczywiście pokazują, która jest godzina i e, korzystamy z tej funkcji, my jako miłośnicy zegarków. Ja na przykład e, jestem bardzo zorganizowanym człowiekiem i e, ja wszystko robię na czas, czyli na przykład mam wyznaczony czas na to, czy na to, czy na tamto. I zegarek służy mi oczywiście jako narzędzie. W takim razie czym jest zegarek? Zegarek jest, można powiedzieć, częścią outfitu mężczyzny, prawda? Niektórzy twierdzą, że jest to część biżuterii męskiej. Ja osobiście uważam, że zegarek, noszenie zegarka jest pewnym statementem, który mężczyzna wysyła w świat. Jeśli ja widzę mężczyznę, który ma na nadgarstku zegarek, to zawsze sobie zadam pytanie, co za tym stoi. Jeżeli ktoś interesuje się zegarkami, prawda, to będzie chciał na ten temat wiedzieć więcej i więcej i więcej. Będzie zdobywał wiedzę, rozwijał się w tym temacie. Czyli na przykład będzie wiedział, jakie są rodzaje zegarków, z czym się je nosi, do czego pasują, do czego nie pasują, prawda? Jeżeli na przykład ktoś nosi smartwatcha, to tak naprawdę nosi mini telefon. Co sygnalizuje? Że na przykład, nie wiem, stać Was na Apple'a, który kosztuje tam trochę, prawda? Czyli jeżeli macie zegarek Apple'a, no to możecie wysłać światu wiadomość, że no macie troszkę więcej pieniędzy niż jakiś tam biedaczyna, prawda? Czyli tak, jeżeli zaczniecie interesować się zegarkami i zaczniecie, powiedzmy, je kolekcjonować, to pójdziecie krok dalej. Czyli na przykład, jeżeli będziecie w swojej kolekcji posiadać zegarki, na przykład dress watche, prawda? No to będziecie chcieli dobrać do dress watchy odpowiedni outfit. Czyli na przykład założycie sobie jakąś ładną koszulę, prawda? Czy marynarkę. I teraz tak, każda inwestycja w siebie jest najlepszą inwestycją z możliwych. Jeżeli jesteście mężczyzną i zainwestujecie w to, żeby na przykład, nie wiem, lepiej się prezentować, lepiej wyglądać, to na pewno jakoś Wam się to opłaci. Ponieważ żyjemy wśród ludzi i chcąc czy nie chcąc, zawsze będziecie postrzegani i oceniani pod względem tego, jak się prezentujecie, prawda? Czyli mężczyzna, który jest dobrze ubrany i na przykład nosi na ręku zegarek, który pasuje i komponuje się dobrze z jego outfitem, będzie robił dobre wrażenie na otoczeniu. Nawet jeżeli posiadacie żony czy kobiety, to też one będą zadowolone z tego, że będziecie lepiej się prezentować. Zegarki to jest takie hobby, które sprawia, że mężczyzna, który interesuje się zegarkami, będzie lepiej się prezentował na zewnątrz. I to jest plus, prawda? Tak zwany influence, czyli na przykład jeżeli interesujecie się zegarkami, to będziecie mieli wpływ na innych. Ja widzę to sam na przykład po sobie. W każdym otoczeniu, w jakim jestem, prędzej czy później ludzie, jakby to powiedzieć, zaczynają interesować się tym, czym ja się interesuję. Czyli w moim przypadku są to zegarki i wiele osób zaraziłem już y, tym hobby i sprzedałem im tego bakcyla. Na przykład w mojej obecnej pracy. Mój menadżer kupił sobie właśnie drugi zegarek Casio, tego właśnie G-Shocka. Pierwszy, jaki kupił, to był F dziewięćdziesiąt jeden. Natomiast moja koleżanka, wyobraźcie sobie, kupiła sobie zegarek Tissot. I to nie kwarcowy, ale automatyczny. Że jeżeli ktoś na przykład nie interesuje się zegarkami, prawda, ma tam telefon i tak dalej, ale na przykład trafi w otoczenie ludzi czy człowieka, który na przykład się tym interesuje, to prędzej czy później też się tym, jakby to powiedzieć, yy, będzie interesował i bardzo często jest tak, że zarazi się tym hobby. Ja sam to wiem po sobie, bo tak jak powiedziałem, wiele osób tym hobby zaraziłem. Są oczywiście ludzie, którzy na przykład w ogóle nie interesują się zegarkami i możecie, nie wiem, godzinami gadać o zegarkach, a to ich takich nie interesuje. No ale jakby to powiedzieć, co was to obchodzi, prawda? My tutaj mówimy, jakie płyną korzyści dla mężczyzny z hobby, jakim są zegarki. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o hobby zegarkowe. Pieniądze, czyli jedna z najważniejszych rzeczy. I teraz tak, wcale nie musicie mieć bardzo dużo pieniędzy, żeby sobie kupić zegarek czy zegarki, prawda? Na moim kanale są filmiki, na których pokazuję zegarki, za które zapłaciłem grosze. Oczywiście w mojej kolekcji mam też drogie zegarki, prawda? Bo wiadomo, że to jest tak, że im człowiek bardziej w to wchodzi, tym interesują go, jakby to powiedzieć, no zegarki, które są droższe, ale wcale nie musicie być na przykład dziani żeby na przykład cieszyć się zegarkami, prawda? Żeby wejść w to hobby. Porównajmy to na przykład, nie wiem, do zbierania klasycznych samochodów. Żeby na przykład posiadać w swojej kolekcji klasyczne samochody, no to musicie mieć bardzo dużo pieniędzy, bo każdy, kto chociaż trochę się tym interesuje, wie, ile to kosztuje. Oczywiście są entuzjaści, którzy na przykład e, sami e, odnawiają, restaurują klasyczne samochody, ale bez względu na to, czy robicie to sami, czy kupujecie od kogoś, to żeby posiadać w swojej kolekcji jakąś tam ilość klasycznych samochodów, to musicie mieć spory zasób pieniędzy. Jeśli chodzi o zegarki, nie jest to wymagane. Czyli każdy mężczyzna, bez względu na to, jaka jest zasobność jego portfela, może zbierać zegarki. No i oczywiście z praktycznego punktu widzenia zbieranie zegarków też się bardziej opłaca niż na przykład zbieranie klasycznych samochodów, bo możecie mieć w swojej kolekcji na przykład dwadzieścia zegarków i zmieścicie je w pudełku zegarkowym, prawda? Natomiast wyobraźcie sobie dwadzieścia klasycznych samochodów. Jaka powierzchnia tutaj wchodzi w grę, żeby mieć w swojej kolekcji dwadzieścia samochodów? No po prostu nie ma innej opcji, musicie być milionerem, prawda? I teraz tak, czy mężczyzna, który posiada bardzo dobry samochód, ale na przykład nie prezentuje się estetycznie zbyt dobrze, zrobi lepsze wrażenie niż mężczyzna, który jest dobrze ubrany, ma dobry zegarek i prezentuje się estetycznie? Kto zrobi lepsze wrażenie na kobiecie? No odpowiedź chyba jest prosta, prawda? Zresztą sami wiecie, że kobiety na samochodach się nie znają. Kobieta pójdzie, kupi, nie wiem, samochód ze względu na kolor, prawda? No chyba że ma faceta w domu, no to wiadomo, że facet doradzi, jaki samochód kupić. Natomiast jeżeli jest jakaś singielka, kobieta, która ma, taka typowa kobieta, to wiadomo, co wybierze, nie? Jakiegoś Fiacika pięćset albo coś takiego. Żaden zdrowy, heteroseksualny mężczyzna nie pozwoliłby swojej kobiecie kupić Fiata pięćset nowego. Także sami widzicie, że są tylko i wyłącznie same zalety, jeśli chodzi o hobby zegarkowe. Ponieważ zegarków jest cała masa. Jest taka ilość zegarków, już pomijając nowe zegarki, to macie przecież rynek zegarków vintage'owych, który, których jest setki, tysiące i można znaleźć tyle wspaniałych okazów, że głowa boli. Ale zwróćcie uwagę, że większość mężczyzn, która odniosła w życiu jakiś sukces zawodowy, ma na ręku jakiś fajny zegarek. Czyli o czymś to świadczy, prawda? Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, hej!